Że słabo czy coś?
No może.
Ej, wiesz co, bo tak trochę głupio się tak graliśmy. Moje E ma armor reduced.
Trochę może byś potki wziął.
Redukuje armor, nie? Bijesz AP.
Trochę wiedział, być może byś fajnie było, jakbyś wziął potkę na przykład.
Nie no, Daro, bije też coś AD.
To by było fajne, myślę.
Ej, dobra, ja zapomniałem, że ja Urfa nie gram. <laughs>
<laughs>
A ja sobie wziąłem taki itemek fajny na start.
No, zajebiście.
Dobra, Daro, a bo... Czekaj. Nie, to jest Kai'Sa ADC. Tak, dobra.
Raz, dwa, trzy. Aż napiszę XD.
Wystraszyłem się.
Jak to u nich jest offline? Rozumiem.
Mhm.
Taktyczne zagranie. Nie pokazujmy się. No i teraz się pokazujemy i oni już nie wiedzą, co się stało. Widzisz?
Tak.
Jaki rozegrany. <laughs>
Pana to idziesz w krzaki, kampisz się. Pana.
O, weszła w to.
Widzisz? Już nie ma pół HP, ja też.
Jezu, nawet w wilki nie umiem trafić.
Daro, na razie generalnie to może być ciężko się bić. Ja tak na stuwa potrzebuję, żeby się jakkolwiek zacząć bić.
Tam pilci. Pana to. S?
O Boże.
Czemu ja drugiego jeszcze?
Support.
Jezu, Shielda dostałem. Kurwa, tank jest nieważny. Tak.
Ej, Daro, nie spodziewałem się, że będzie szło tak dobrze. Znaczy, jakby nie patrzeć, to nie mają Iverna na supporcie, ale no. Idzie super.
Witam, bo...
Cicho bądź, idzie dobrze.
Czekaj, nie bij tanka póki co.
O.
No spoczko, spoczko. Ile możesz tego? No może zdążyć.
Nie wiem, z 10 sekund.
Wbijam.
Znaczy, myślę, że nie, będzie ciężko.
Ale wbiłem. Ograłem.
A nie wiem, czy zdążę.
Bo teraz się skupiłem.
Jak ten...
Ograłem. Plus jeden.
Mhm.
O, czekaj. Miałbym już to. A nie, nie miałbym.
Co tam za umiera?
A bo ja trójki jeszcze nie mam. Krzaki postawił. Dlaczego ja trójki nie mam?
Ty no. Ty.
Aha.
Ej, co? Czemu ja zginąłem?
Dostajesz stuna, a ja trójki nie miałem, żeby...
Ej, ale nie wierzę, on mi przerwał autoatak w tą Kajzę, ja bym zabił.
Dobra, oszukali mnie, Daro.
Myślałem, że ją zabiję.
Też myślałem, tylko mi przerwał nagle autoatak i mnie wybombił. Ivern support broken.
A, dobra, bo tam, o lol, nie zauważyłam, przepraszam.
To wcale nie tak, że grasz bardzo.
Co z tego?
Reakcja 100.
Barta DC broken.
Musisz pierwsze dzwonki nazbierać, tak?
No, nie patrzyłam.
Źle wyświetleń to zrobi.
Daro, nie puszuj.
Barda dekery.
Nie aż tak?
Tego weź.
Tym Barda dekery zaczyna z tym.
Weź tego, weź tego, weź tego. Tego! Dobra. Uff. I kanona. Super.
Wziąłem.
A kto cię zabił?
Z mnie zabił.
Łatwo. <laughs> Mam podobną farmę.
O kurwa. No to fajnie.
Uważaj, Daro.
Czemu?
Idę, bo ty mam 3. A wiesz, jak jest. Ej!
O kurde. O.
Fajny master. Fajny ma damage, no nie?
Jest.
Trzy ataki, pół HP ponad.
Aha, żeby master bił?
A to mi walnął całe combo i nic mu nie wyszło.
Dobra, zdążyłem jakimś cudem.
Robimy go. Nie, dobra, za szybki jest.
Ej, bo tu mam mastera.
Nie, cofnij, cofnij, bo wcześniej tak samo waliliśmy. My ci nie pomożemy.
Nie wiedziałam, czy zabijesz, więc teraz wam.
Kiedy się załaduje?
A za to. O kurde, miał W.
Jest.
Dobra, to nie ma.
Denerwują mnie krzaki tego Iverna. Szczerze.
Co nie?
Mid thief. O kurde, zaczyna się ostro.
Kurwa mi się.
Jedna dar.
Grasz pod Manamune, czy nie?
Nie.
Dobra, idę na Raksuo. Trzeba go zrobić.
Dobra, taka jest, taka niezawodna.
Fajny damage. Ej, dobra.
Nie zabiję go.
Goń go, Daro.
Dobra, łatwy killek.
Nie, jakbym nie dostał studa.
Nie, zablokowała mi.
Nie narzekaj.
Daro, bo ty zginiesz.
Aha!
O, master.
A tu jest master.
A ale ja myślałem, że mam
A, Z!
O kurde.
więcej HP.
Fajnie, że ich tutaj było 20 nagle i nikt nie zastosował.
Mogło być maksymalnie 5. No tak,
No.
Ja myślałem, że ja przeżyję.
zastosuję ci dżunglę, dokładnie.
A czy ja mówię do ciebie?
Powiedzieć, że nikt nie zastosował. A to jest pojęcie ogólne.
No tak. Dobra, nie wiem, Ty jesteś taki głupi, czy tylko udajesz? Nie wiem.
Powiedziałeś pojęcie ogólne.
Dobra, GG i Vermakila.
Kurwa, nie mogę to.
Ivern Makina. Dobra, GG. Przegraliśmy to. To jest przegrane.
Miedzin! Farma!
No nie, no jedę. Ale dzwonki.
<laughs> Farma!
O, Marty zabija.
Weź sobie.
O, brawo. Good job, Niko.
No.
Chodź, idziemy. Chodź, idziemy counter junglować. Albo nie, jednak jest blue.
Ja nie idę. Ja muszę farmić.
Jest blue.
Nie no dobra, te runy, o których mówiliście, faktycznie są spoko.
To jest dobra.
<laughs>
Masz miniona.
Tylko jakoś wcześniej mi nie wychodziło.
Patrz, kto przyszedł.
Dobra, mam teraz splash damage z tych, z ataków.
Twój stary z stacji po fajki, co wrócił.
Tak będę bił. No, fajnie. Dobra.
Dobra, mam ulta.
Dobra, ja idę do krzaka.
O kurde, Egza złożył pierwsze. Dobra, dobra.
Mam ulta.
Też mam ulta. O.
To fajnie, Daro, że ty masz ulta, ja mam piąty level.
O nie, coś nie wyszło.
Ale lol, chłopie tam.
Ja sobie ucieknę.
Ej, ale ty tam uważaj.
Ale minimapa może.
Co się wbije?
No po co się wbijasz, jak nie mam do nich podjechać?
Poczekaj, może tu będzie. Dobre Q.
No co, no nie doleciało. Zdążyło cię to.
Mhm.
Miał więcej HP, to bym się wbił. Chyba, że gotować? Nie.
Nie, nie.
Dawaj, action!
My mamy fajne combo w sensie, że ja... Daro, my mamy fajne combo, że ja ich ultuję, a ty sobie wtedy kównik dajesz.
Się wiem. Kurwa, nie. Chyba na me też. A ja mam TT. No co stąd 3-0?
Mi się wydaje, Daro, że ich ulty są trochę lepsze.
No.
Potrzebuję... Golda jeszcze.
O, master.
Z, Z.
Gdzie Zat? A.
No idzie do...
O, faktycznie. Dobry flash. O kurde, zginę. Albo jednak nie.
Dobra, uważaj, Daro.
Nie mam smite'a, nie wiem, czy to zrobimy. A w sumie.
Gdzie ty idziesz?
Dwa dzwoneczki.
Aha, dwa.
I dawaj do mnie. Chodź od razu.
Brakuje mi jednego dzwonka i to mi daje sekundę szybciej ten monster.
Nie, zestudował.
Dobra, nie daj mu sobie wyjść szybko tego.
O, ja zło.
Uważaj, Daro, żeby ci autoataku nie dał. Dobra.
Chyba na postać. I fanata.
Dobra, łatwo.
Dobra, dzięki.
This fucking timing.
Czy się...
Dobra.
Jeszcze przez jedno M.
Aha, master.
O kurde, chyba umierasz.
Koks totalny, no nie?
Kurczę, już nie pamiętam, co miałam kupywać.
A to mogłeś siebie zultować.
Uciekaj, Daro. Po co miałem siebie ultować?
No, żeby nie dostać damage'a z Q.
A czemu ty siebie nie zultowałeś?
Oby wtedy Daro by wtedy naładował.
No ale co mi z tego, że... Ej, ale ty wiesz o tym, że ja tam byłem... Dobra, nie.
Ja tam bady nie mam.
I my jesteśmy bez podjazdu do tego Mastera. A Daro nie miał many. Nie mieliśmy jak tego zrobić.
Ale Kajsę można zrobić.
Kajsa jest solo.
Nie, no kozackie zaroczy na linii. Też mi się normalnie grać nie chce.
Oj tam, oj tam. O, umierasz. A ja nie mam many, żeby się...
Biegnij.
O, idzie do z was Z chyba? Czy mi się wydaje?
Ale że chłop we mnie wszedł?
Siema!
Oh yeah.
O kurde, zarąbałem.
Ukradł
Nie.
Sorry.
KS-iarz!
Chciałem piłkę.
No to się mój ult. One shot. Co?
Ale że ten master we mnie wszedł, jak używałem W.
Teraz bardziej KS-owała.
Dobra, wyjdę z tej gry. Czemu to wzięłaś? Flashu specjalnie po tego killa i chcę do gry wrócić.
No to po co fleszłeś?
Właściwie czemu na pierwsze to?
No cóż. Weź. A, bo
Nie
Bo chciałem wziąć.
mi się pomyliło, bo miałam brać tą łapkę taką.
Aha, dobra.
Gdzie LPK?
Pomyliła mi się kolejność przez przypadek.
Też? Ej, idźmy na Drake'a.
Nie, no ja mógłbym wrócić do gry, bym shutdowna dostał.
Oj to pierdzie.
Gdzie
Dobra, nie wiem.
Trzeba było mówić.
ktoś Drake'a nie płacz, tylko kogoś Drake'a zrobić.
Nie robię żadnego Drake'a, róbcie tego sami.
No i report Bard.
Czekaj, dam ci to, żebyś miał więcej AD.
Rzeczywiście Daro przyda mi się.
Jeśli jakąś normalną postać.
Szczególnie, że gra Bardem. Czemu wy mi tu ich prowadzicie?
Nie, Balzet tam idzie. Ja nic nie zrobię fajcie, bo...
Pomożecie mi tutaj?
No, może tak trochę...
Nie.
Dobra, nie.
Bo tak trochę Z. Atakuję!
Easy.
Nie, dzień jeszcze wrócisz do gry, jak nazbierasz.
No ale nie chce mi się grać. No dobra. Gdyby mi Macie oddała tamtego killa, to by był przynajmniej 500 golda do przodu.
Daruję ci blue, możesz sobie wziąć.
Nie chcę blue.
No jakiś wybredny. Pierdziele.
Jeszcze pewnie zaraz tej przyjdzie ten. Gdzie jest Watch the support? Nie wiem.
Jakie warty.
Nie wiem, masz...
No ładny, no.
A!
<laughs> Jest was dwóch.
Tylko ile. Fajny ten slow.
Serio? Ten chłop się zatrzymał?
Exhaust! Goń go! No zabij to!
Chodź tu na blue, Marty! Niko!
Finally meeting!
No, biegnę za nim.
<laughs>
Cicho.
Nie za nim, tylko chciałem ci blue oddać.
Chodź tu.
Bo ten chłop, on nie unika, on cię zatrzymuje w miejscu, jak leci spell.
A, no trudno. A, dobra, nieważne.
Nie?
Czemu ty nie...
Coś się dziwnego stało się.
No giniesz na przykład. Biegnę. O, przeżyłaś.
A, spoko.
Dobra. Report Kai'Sa AFK, dobra. Fajnie się zaczyna.
Pewnie nie zabije. Nie wiem. No zabijaj. O, dobrze.
Dobra. Weź sobie Daro tego i tego.
Ja mam 10 killi.
Wait, Knightów nie daje AD. Daje tylko armor.
Dawaj Daro tą Kajzę.
Czekaj, rozpędzę się.
O kurde, chyba Marty zginiesz. Albo i nie.
Ej, jakbym bardziej się rozpędził, to bym ją zajebał.
Dobra, Daro. Daro, miałeś rację, jednak wrócę do tej gry.
Co jest? Aha, dobra.
Aj, okej, myślałem, że bliżej
Czemu u
Też
się.
mnie jest wasz botliner?
myślałem.
Bo to chyba... Albo jungler?
Bo się wkurzyli.
Czy topliner?
To jest top laner.
Jungler jest na bocie.
Nieważne.
No bo Ivern.
Właśnie idę im plecy robić. O, Z. No, <laughs> jak uciekł. O. Że tu więcej imprezy jest.
Dobra.
Chodźcie, bo tu impreza.
Idę.
O,
Wolol.
Dobra.
Ej, bo tu mamy killa.
Nie no Marty, czemu ty tak kradniesz te kile?
Czemu on zultował? Jezus, bastard.
No, jest to nawidowana?
Dobry ten Z.
Ale teraz ja sobie sam zabiłem gościa, ty mu nic nie zrobiłeś i dałeś jakiś śmieszny
O Jezus.
Czemu on
autoatak w niego.
Aha.
Fajna zabawa.
Dobra, jakbyś dwa.
Ale hita dostałem.
Wyszedł z tej gry.
Masz 4 kile, nie narzekaj, mieć jeden.
No właśnie. Miałbym 7, gdyby nie Marty.
Masz 7.
7? Zabrałam ci jednego.
Jezu, ja nie narzekam, że mam
Bo ten
3.
8 asyst.
Ivern to nie wiem.
Ja pójdę trajka.
Ja nie narzekam, że mam 8 asyst.
Ja specjalnie nie biłem się z wami, tylko poszedłem na Iverna, żeby sobie zdobyć kilka i...
I dawajcie tą Kajsę. A dobra, nieważne.
O, Drake.
To Zeda.
Dobry.
Aha, ja many nie mam.
<laughs> Aż wyszedł.
Dobra, nie było.
No weź tu wejdź.
Nie, nie gram. Nie gram z Marty. To nie ma sensu. Ty czekasz, Marty, z tym spelem, żeby go zabrać killa?
Nie.
Nie, nie w ogóle.
No nie, po co?
Ja poczekałem, aż chłop będzie miał 100 HP i użyłam Q.
Wolę być samodzielna, lol. No właśnie nie.
No nie, w ogóle.
Jezu, no i chłop tak będzie na solo queue.
Ze spelem czekam tylko przy wieży. A jak to to nie.
Tak będziesz też na solo queue na innych chłopów, że ci wzięli killa narzekał.
Ale ona to robi celowo.
Nie.
Ona czeka z przodu tym.
30 golda mi brakuje.
Aha, tak.
Pike ma to samo. Pike czeka celowo.
Nie czekam celowo, po prostu daję E i Q i tyle.
Ale Pike czeka.
Po prostu czekam z Q aż chłop będzie miał loła. I przypadkowo jeszcze ulta
O kurde.
No to sam sobie czekaj po prostu i tyle, a ja będę sobie załatwiać gości, lol.
teraz użyłem. Super. No tak.
Jaki problem? No tak. Po prostu sobie czekaj. Takie problemy masz.
O kurde, ich jest więcej.
<laughs> Cox.
4v1 było.
Windwallik.
A, myślałem, że ci chodzi o to, co zrobiłem, ale dobra.
Nie.
Właśnie byłem 1v4.
Po prostu... Yasuo dał idealnego Windwalla. I mi zablokował autoataki Q. I byłem trochę w dupce.
Nie no, ja mam najwięcej farmy. Ale będzie clickbait i Bard AD carry kieruje grę.
Jest!
Zobacz jak.
No widzisz i dostałeś killa i co się prujesz?
Ale pierwszego... A ty dwa zabrałaś.
Jezus, prawie to ukradłem.
Ale mnie tak boli, jak chłop ma lowka totalnego i ma
Ej, my mamy Nasusa?
No tak, mamy
No ale miałeś, a
autoatak na mnie.
Nasusa.
ja teraz użyłam ulta, załatwiłam gości.
<laughs>
No.
Nie, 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 nie.
Ale teraz tylko E klikłam, tylko E klikłam, no. Bo ja się bałam, że umrę teraz, bo ta Kasia się tak pruła we mnie. To było samoobronne, no.
No, no, no.
Mhm.
<laughs>
To było kilo, to było do ukradzenia killa. Siema.
No nie, no właśnie jak kradnę wtedy, kiedy nie chcę, a jak chcę, to nie mogę.
Gdzie uciekasz? O kurde, flashnął. O kurde, ja mam taki true damage. A, Lee Sin dostanie buffy, to akurat na to, że zacznę tym grać. Idę ci pomóc!
He?
Nie mam. A!
Jest?
Niepotrzebnie to słyszałem.
Czekaj, chodź tu, chodź tu, dawaj, tańczymy. Dawaj.
Dobra, musiałem. <laughs> Nie powstrzymałem się.
Też. No i przez to, że go nawet nie podrzuciłem, tylko podrzuciłem jakiegoś random miniona. <laughs> Ale jak radny, mam 15 kili. O Jezus, piękne. Dobra, GGS. Ej, Rek'Sai non carry. Bard carry.
Tak. Totalnie.
<laughs> O!
<laughs> Daru.
Ciekawe.
Ed?
Dobra, GG well played, easy.
Perfect KDA, ludziska.